Hej, witajcie moi kochani, jestem matigamestv, a tutaj jest informacja. Tak, informacje dotyczą mojego kanału, no i serii. Niestety w tym tygodniu nie pojawi się w weekend, weekendowe zagrajki, ale za to w poniedziałek, w poniedziałek, czyli to będzie Bukiet z Matim, czwartek też. Takie dogodne. Zawsze w poniedziałki i czwartki będzie Bukiet z Matim. To była pierwsza sprawa. Druga sprawa jest to zmiana wyglądu na moim kanale. Yy, tutaj wygląda jak mój wygląd nowy YouTube. No i myślę, że jest fajny. Będę to logo jeszcze polepszał. Yy, gdzieś tutaj się wyświetla z boku. I teraz tak, będzie trudniej zrobić grafikę, ale grafika zostaje na kanale. Jedną informacją jest, że przez parę dni nie będzie więcej odcinków niż takie z gier, bo mi akurat się spieprzył program do nagrywania mm, tych gier, więc będziecie musieli trochę poczekać. Kolejną informacją jest, że będę miał kanał dla live'ów w następnym miesiącu. W następnym miesiącu zajmę się bardziej streamingiem. Oj, spadek F P S. I będzie następny kanał, jeszcze nie wiem jak będzie się nazywał. I będzie przeznaczony tylko dla live. To będzie taki główny kanał. No i wreszcie ostatnia wiadomość dla was, informacja, czy coś tam. E, będzie seria prowadzona, taka fajna. Jest to seria mody z Matim. Będę przedstawiał w nim modyfikacje, które są w Minecraft. Jak wiecie, wyszło jeden pięć. Gram obecnie na jeden cztery siedem, bo mam moda fajnego. Ale za niedługo się przeniosę na jeden pięć. Ok, a teraz pomoczna. Planuję takiego serwera. Pam-, wiecie co to mod The Walls? Tutaj gdzieś się wyświetla mod The Walls. Jest to mod, który dodaje nam castle, takie coś różne. Więc możemy w tym modzie różno robić, no różne po prostu zamki, drużyny i planuję takiego serwera. Tylko musicie chwilę poczekać. Mapę już mamy. Planuję go z wirkiem kropka p l. Więc tak, to by było na tyle z tych informacji. Jeśli Ci się filmik spodobał, kliknij łapkę w górę. Jeśli mój kanał Ci się spodobał, kliknij subskrypcję. Więcej e, takich filmów Jeśli chcecie być na bieżąco, też kliknijcie subskrypcję. Możecie dodać do ulubionych filmik. No i ja was żegnam. Jestem matigamestv, a to był Info z Matim.